Uwaga! Proszę zwrócić szczególną uwagę na dzisiejszą wiadomość, ponieważ zawiera ona pilne i bardzo niepokojące objawienia. Dzisiejsza wiadomość została otrzymana przez katolicką powiernicę Luz de Marie de Bonilla w dniu 10 lipca 2024 roku. W tej wiadomości nasza Pani wspomniała o straszliwych wydarzeniach, które mają się wydarzyć na całym świecie. Dokonała objawień dotyczących Europy i tego, co stanie się z niektórymi krajami, takimi jak Francja i Anglia, a także ujawniła coś straszliwego, co ma się wydarzyć z Statuą Wolności. Byłem naprawdę poruszony tymi objawieniami. Nie możemy zapomnieć, że Francja była wspominana w wielu ostrzeżeniach i proroctwach i ponownie została wspomniana przez naszą Panią. Proszę, obejrzyj ten film do końca, abyśmy po ostrzeżeniu Królowej Pokoju mogli razem odmówić modlitwę o pokój na świecie, ponieważ to, co nadchodzi, jest naprawdę niepokojące. Oto wiadomość. Kochane dzieci mojego niepokalanego serca, kocham was, dzieci, i błogosławię was. Chcę was prosić, abyście skierowali kilka waszych codziennych modlitw za ludzkość. Kochane dzieci mojego boskiego Syna, gdy ludzkie istoty będą mówić o pokoju, fałszywym pokoju, wtedy konflikt stanie się silniejszy. Większość krajów i ich instytucje są w poważnych konfliktach. Instytucje, które tworzą silne filary dające solidność państwom, w tej chwili są osłabione przez pozwolenia, na które zostały narażone przez swoich przywódców. W imię mojego boskiego Syna wzywam was do modlitwy za siebie nawzajem i nie tracenia wiary. Żyjcie zgodnie z naukami mojego boskiego Syna, będąc wykonawcami prawa Bożego, szanując świętą tradycję i żyjąc sakramentami, które w tych momentach są lekceważone. Ludzka istota przemieszcza się z kraju do kraju, niosąc ze sobą różne ideologie, przyspieszając upadek tego, co było oparciem człowieka w życiu. Kraje, zwłaszcza europejskie, zostaną zaatakowane od wewnątrz, nie spodziewając się tego. Świt będzie jak rój pszczół, który nagle atakuje. Wiele krajów w Europie zostanie zaatakowanych. We Francji krew popłynie ulicami. Włochy zostaną zaskoczone przybyciem wojsk krajów totalitarnych. Chaos zapanuje. Anglia nie będzie już taka sama jak dawniej, kiedy pokazywała swoje luksusowe pałace. Luksus zniknie, a wszystko stanie się ruiną. Bliski Wschód wpadnie w furię, wzrosną konflikty, których nie uda się powstrzymać. Cierpienie będzie większe. Kraje zagraniczne przybędą szybko, a w mgnieniu oka konflikt się nasili.
Kochane dzieci, w Ameryce Północnej upadnie Statua Wolności, która wpadnie do morza i zatonie. To będzie zapowiedź wielkiego cierpienia dla tego narodu. Kraje duże i małe, wszystkie będą cierpieć z powodu bezdusznych umysłów, które myślą tylko o zwycięstwie. Ameryka Południowa przyjmie wielu moich dzieci, które przybędą w poszukiwaniu bezpieczeństwa. Ale zanim to się stanie, Ameryka Południowa zostanie oczyszczona. Rewolucja wybuchnie w Argentynie, a mój boski syn będzie cierpiał z tego powodu. Brazylia będzie cierpieć i zostanie rozpalona. Karnawałowe śmiechy przestaną być widoczne, a ludzie będą wołać do Boga o miłosierdzie. Chile dozna wielkiego cierpienia. Moje dzieci będą szukać swoich rodzin w wielkim rozpaczy. Kolumbia wpadnie pod władzę tych, którzy nie mają litości, ale zostaną wspomagani przez kraje partnerskie. Wszystko to jest konieczne, kochane dzieci, to konieczne. Zobaczycie cuda, które się wydarzą z powodu modlitw tych, którzy żyją w modlitwie. Anielskie legiony będą was chronić i uwolnią was z rąk wroga. Ale konieczna jest wiara, nie strach ani lęk, ale wiara. Kochane dzieci, mój boski Syn wzywa was do nieustannej adoracji. Poświęćcie swoje domy naszym sercom. Ci, którzy muszą opuścić swoje domy, zrobią to tylko wtedy, gdy poczują natchnienie Ducha Świętego. Trwajcie w wierze, bez rozpaczy, już wiecie, co macie robić. Kontynuujcie swoją drogę z zapalonymi lampami, z najlepszym olejem, którym jest wiara w boskie obietnice. Ja, jako matka, przyjmuję was, wspomagam was i błogosławię. Przyjęłam was u stóp krzyża mojego boskiego Syna i nigdy was nie opuszczę. Błogosławię was, moje dzieci. W przyszłości nadejdą czasy pokoju i ciągłych błogosławieństw. Wasza matka, Maria. Drodzy bracia i siostry, po wysłuchaniu tej tak poruszającej wiadomości od naszej Pani, zapraszam wszystkich do połączenia się ze mną w gorącej modlitwie o pokój. Niech wspólnie z otwartym sercem błagajmy Najświętsze i miłosierne serce Jezusa oraz naszą Najświętszą Matkę o wszystkie nasze najbardziej pilne intencje i potrzeby duchowe i doczesne. Ojcze Niebieski, z sercem pełnym niepokoju i troski, kierujemy nasze błagania do Ciebie w tym tak trudnym czasie dla ludzkości. Prosimy o Twoje miłosierdzie i ochronę w obliczu wydarzeń, które nam zostały objawione, wołając o Twoją boską interwencję na rzecz pokoju na świecie.
Panie, spójrz na nas z współczuciem i miłością. Udziel nam mądrości, abyśmy rozpoznali znaki czasów i siły, abyśmy pozostali mocni w wierze. Abyśmy z pokorą podążali za naukami Twojego Syna i żyli zgodnie z Twoją świętą wolą, szanując tradycje i sakramenty. O Jezu, nasz Zbawicielu, który cierpiałeś za nas na krzyżu, prosimy o Twoje wstawiennictwo, abyśmy mogli stawić czoła nadchodzącym wyzwaniom z odwagą i ufnością w Twoje miłosierdzie. Chroń nas przed niebezpieczeństwami i trudnościami, które nadchodzą. Niech Twój pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, napełni nasze serca i umysły. Najświętsza Dziewico, Matko nas wszystkich, błagamy o Twoją ochronę i wstawiennictwo. Przyjmij nas do swojego niepokalanego serca i prowadź nas bezpiecznie przez te czasy próby. Wiemy, że Twoja matczyna obecność jest latarnią nadziei i pocieszenia pośród burz życia. Prosimy o pokój w Europie, zwłaszcza we Francji i Anglii, które stoją przed poważnymi zagrożeniami. Niech krew nie płynie po ulicach, a serca będą poruszone do pojednania i miłości. Wstawiaj się za przywódcami tych narodów, aby szukali pokojowych i sprawiedliwych rozwiązań. Prosimy o Amerykę Północną, gdzie upadek Statuy Wolności symbolizuje wielkie cierpienia. Niech ten kontynent znajdzie drogę do duchowej odnowy i pojednania. Chroń narody Ameryki Południowej, zwłaszcza Argentynę, Brazylię, Chile i Kolumbię. Niech przezwyciężą czas oczyszczenia i znajdą bezpieczeństwo i pokój w Tobie. Panie, kierujemy nasze modlitwy także do Polski, narodu głębokiej wiary i pobożności. Chroń ten kraj przed wszelkim złem i niebezpieczeństwami, które się zbliżają. Niech naród polski, zawsze wierny Tobie i Twojej Najświętszej Matce, znajdzie siłę i odwagę, aby stawić czoła próbom z wiarą i nadzieją. Niech Polska nadal będzie latarnią światła i wiary dla świata, inspirując inne narody do podążania drogą pokoju i sprawiedliwości. Pomóż nam zjednoczyć się w modlitwie i działaniu, ufając Twoim obietnicom i Twojej nieskończonej miłości. Niech będziemy latarniami nadziei dla tych, którzy są wokół nas, żyjąc z wiarą i bez lęku. Udziel nam łaski, abyśmy poświęcili nasze domy Najświętszym Sercom Jezusa i Maryi, znajdując siłę i ochronę w Twojej boskiej obecności. Kochany Jezu, wzywasz nas do nieustannej adoracji i trzymania naszych lamp zapalonych olejem wiary. Niech nie zabraknie nam wiary w Twoje obietnice i abyśmy mogli stawić czoła wyzwaniom z ufnością, że zawsze jesteś przy nas.
Matko Mario, dziękujemy za Twoje nieustanne wstawiennictwo i za to, że nigdy nas nie opuszczasz. Przyjmij nas pod swój opiekuńczy płaszcz i prowadź nas bezpiecznie do Twojego Syna. Niech Twoje błogosławieństwo nas wzmacnia i przygotowuje na nadchodzące czasy pokoju i błogosławieństw. Z sercami pełnymi nadziei i wdzięczności wznosimy tę modlitwę, ufając Twojemu nieskończonemu miłosierdziu i Twojej wiecznej miłości. Amen.